Cześć wszystkim, z tej strony Deuter, to jest kolejny odcinek Dooma. Jesteśmy na mapie The Gantlet. Nie wiem, co znaczy, ale tutaj mamy panów, których możemy zabić, bo oni mogą nam potem przysparzać trochę problemów. A czego nie chcemy w ogóle na pewno. Nie. O, tam ktoś jeszcze jest, widzę. To możemy go zabić. Potem będzie nas tylko denerwował. Okej, tu mamy oczywiście mnóstwo impów, które są żądne naszej krwi. Ta mapa też jest piękna do speedrunów, muszę wam powiedzieć, bo ogółem to ją się przechodzi mniej więcej. 1M, a kurde, 1M3, tak. Albo nie, nie będę pokazywał, bo zepsuję cały klimat. Okej, ktoś do mnie już pruje, ale pewnie z góry. Okej, tu można przeskoczyć spokojnie? A, jednak nie spokojnie. A, nie udało mi się. Taki fajny, taki no, fajny strafe run. To może otworzę to. Tam już widziałem gościa, więc wiem, że on tu będzie, nawet dwóch. Schowam się za murkiem i zabiję jeszcze tego. No kurde, wyszedłem normalnie na plus. Nic mi nie zadali. O Jezu, tu jest, zapomniałem o nich. Dawno nie grałem w Dooma dwójeczkę, ale no nie będzie to seria na jakoś tak strasznie ślepo. Będzie to tak seria, można powiedzieć, że na wpół ślepo. Bo pierwsze levele pamiętam doskonale, dalsze już o wiele mniej. Ha, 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 ale to jest cheaterstwo ten kopnięcie, bo można podczas reloadu. Chociaż nie wiem, czy to takie cheaterstwo, to jest taka właśnie równowaga dla tego reloadu, żeby to aż tak strasznie nie denerwowało. Tak, trzeba być blisko danego pana, który chce nas strzelić ze swojego karabinka, czy czegokolwiek. Okej, możemy tutaj wywiązać walkę między nimi oczywiście. Ja to zazwyczaj przechodziłem tak, że omijałem tych... O kurde, strzelają do mnie. O kurde. To jest, omijałem tamtych panów i biegłem po chain guna. Trafiałem od razu do drzwi, które otwierałem, przechodziłem, niebieski klucz oczywiście. I potem już była bardzo prosta droga do wyjścia, że tak, no po prostu opisałem to słownie, że już możecie iść i bić rekordy. Bo mam bardzo mało życia, chciałem zauważyć i będzie naprawdę nieprzyjemnie, gdy o kurde, tutaj nam coś zrobią. O co mu się stało? O kurde, coś niefajnego. Zgiń. Oczywiście możemy rozkręcać nasz chain gun, żeby nie musieć go... A on chyba wtedy mocniejszy damage daje i bardziej skoncentrowany, no. Tak mi się wydaje. Albo to tylko takie wrażenie. I mocniej trzęsie ekranem. O, to są już pierwsze niewidzialne świnki. Kurde, w Doomie dwójce. Nie wiem, czy można było je wcześniej spotkać. Raczej jestem pewny, że nie.
Okej, tutaj możemy ich powybijać. Bardzo milusio. Na razie nie sprawiają dla nas żadnego takiego większego wyzwania. Oczywiście strasznie waste'uję życie, ale co tam. Go waste your life. Zbierzmy, aha. O, mam full amunicji, o kurde, to muszę poużywać. Szkoda, że nie mam jeszcze plecaczka. O, właśnie, tutaj o tym kluczu mówiłem, bo normalnie się przebiega, przez to bierze się chain gun. Się wchodzi w lewe wejście, bo on kieruje do teleportu akurat i potem zobaczycie. O. Okej, jesteśmy tutaj, coś tam to daje. O, rakietnica. Okej. Okej, na razie nic tutaj nie możemy zrobić. O właśnie, tak się biegnie, o właśnie, o właśnie, tutaj się biegnie. Zabija się tego pana. Tutaj zazwyczaj jest jeszcze jeden. O, oczywiście. Bierze się wszystko, otwiera się, pyk. Wszystko pięknie. Nie wiem, czy tam się da doskoczyć stąd. Tak mi się wydaje, że się da, więc spróbujmy. Aj, da się na pewno. Znaczy, no na pewno. Bo w końcu musi tam być jakieś wejście, a jakie inne by mogło być. O kurde, prawie było. No, ja się dostanę, mówię wam. Choćby nie wiem co. No, ale nie będę używał noclipa. Mam w ogóle zapisane? Aha. Bo zbindowałem go wtedy na Xa i aktualnie jest na Xie okrzyk. O ten. Nie wiem, co to daje nam, ale jest fajne. Aha, okej. No kurde, no. Krew mnie zaleje. Ja chcę się dostać po ten sekret. Ja będę krzyczał. I to się potem okaże, że coś inaczej tam się dostaje, a ja nie pamiętałem. Nie no, jestem pewny, że tędy się wskakuje. Tylko może na razie bardzo, bardzo po przekątnej wskakuje, zamiast tak jakoś, nie wiem, wycelować, żeby prosto leciał. O jest, wskoczyłem. Wow, ale jestem pro, wiem. Dziękuję, nie musicie mi mówić. Mamy tutaj kolegę naszego, ciekawe jaką ma broń. Nie wiem, ale gdzieś się steleportował, może nam wyczyści drogę. I mamy kulę. Okej, stelefragowaliśmy chyba naszego kolegę niestety i miał chain guna, tak mi się wydaje. No kurde, niestety, szkoda. Smuteczek normalnie. Nie chciałem, sam się wepchał. Ciekawe jak to jest zmaterializować się w kimś, nie? Można powiedzieć, że w niego wszedłem, czy coś. Nie, nieważne. Zabijmy świniaczki po drugiej stronie, by potem nam nie przeszkadzało oczywiście. O, strasznie też waste'uję teraz ammo. Dwoma strzelając zamiast jednym.
O, ciekawe, czy mam w ogóle auto-aim wyłączony, mam nadzieję, że tak. O, lever, okej, to dobrze. No i tu możemy też ich powybijać. Oczywiście teraz cheatuję, bo normalnie byśmy tak nie mogli ich wybijać. Więc może zróbmy tak. Żeby nie było, że jestem jakiś straszny cheater. To zejdę i zabiję je w starciu w miarę, kurde, uczciwym. No oczywiście, no nie jest to, nie mają równych szans, bo ja mam broń na odległość, one są tylko, mają swoje ząbki i łapki, którymi mogą rwać i drapać. I oczywiście stado impów wyskoczyło zza ściany, ale ja je zabiłem i wziąłem wszystkie, kurde, hełmy. Ile jest jeszcze sekretów? Aha, był tylko jeden. I został jeszcze jeden potwór, co znaczy, że mapa znaczy już do końcowi, no po prostu, no. Nie będę owijał w bawełnę. W ogóle mam bardzo dużo... Chciałem zobaczyć, że mam bardzo dużo armora, bo aż 219, czyli powyżej normalnego, jak powinienem mieć normalnie. Aha, to tu prowadzi. Tak się ciekawiłem, bo nigdy tam nie wchodziłem, więc warto wiedzieć. I świnka na koniec, tak myślałem. I możemy skończyć. Dum, dum, dum. O nie, nie wziąłem wszystkich itemów. Ciekawe, gdzieś zostawiłem. O, nie wiem. Ale musiałem coś zostawić. No niestety, no nie będzie perfekta. Ale a więc co, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapujcie. Cześć, następnego razu.